Cześć, siemanko, z tej strony Ksawirator. Jak widzicie, ja już jestem na nowym koncie. Ogólnie nie potrwało to dużo, takie można powiedzieć lekkie fake info. No i co? Chciałbym tutaj od razu z tego miejsca pozdrowić mojego tatusia kochanego. Pozdrawiam cię, tata. A wiecie dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę on to no, naprawił, może tak. Więc let's go. No i co, lecimy. Szybko się popocimy w lobby. Fajnie się popociłem. Dobra. Ogólnie no, teraz jest to piramida. Możemy na to w sumie polecieć. Czemu nie? Ogólnie jeszcze są takie rzeczy. No. Nie wiem, jakieś zasłony urwane. Ojejku, jest 8. A ja dopiero o 10 mam lekcję. Jeszcze 2 godziny do lekcji tak naprawdę, więc no w sumie nie jest źle. Ponabijamy sobie dzisiaj jeszcze poziomu. No i co, niedługo, niedługo, czyli za 3 tygodnie chyba, bo wtedy jest 5 grudnia, niedługo. No to będzie już nowy sezon. I już w sumie czekam na ten nowy sezon, bo mam nadzieję, że będą nowe miejscówki. W ogóle powiększyłem sobie rozmiar interfejsu. Dobra, czyli tam jest zadyma. Oho! A na początku ja tu mam swoją zadymę. No i chłop uciekł po jednym hicie. Aha, miał splash, genialnie. A nawet kewa mam. Dobra. Leży, ale dostałem, ojeju. Bierzemy to. Dobra. Weźmiemy te granaty na bok. O, jest Naruto. No co, może to przetestujmy. Podobno to można kupić gdzieś przy gasnących. Gdzieś tu, więc sobie polecimy, ale przetestujmy. Let's go! Udało się. Dobra, to zadaje naprawdę mało. Po tych wszystkich ocenach youtuberów już sam wiem, że to zadaje mało. Dobra. No ale wiecie, to taki mityk, wiecie. No. Robią to, żeby jakoś graczy zachęcić do grania. Może dlatego, nie wiem.
Co jest? Aha. No to fajnie. Dobra. To jest ten fontanna obfitości, czy mi się wydaje? Nie wiem, dobra, git. Dobra. Aha. Aha, super, że nawet nie strzeliłem z pompy. Nie no. Co jest? No nie! O nie! O nie. No dobra, no to lecimy w sumie przetestować. O, chłop ma anioł w ogóle, co się dzieje? Lecimy przetestować Dobra. No to co, lecimy tak naprawdę zobaczyć, czy da się kupić tutaj te Naruto coś przy gasnących gajach. No i co? Idziemy. No dobra, widzowie, my już lecimy. No ale nie jest to jakoś dużo, no bo wiecie, stamtąd leciał bus. Gdzieś tu. Nie, tu. I wiecie, i w sumie nie jest tak daleko, ale no ogólnie to kosztuje podobno 150. I nie wiem, czy się opłaca, bo to jest tak naprawdę 50 za jeden pocisk. A granatów nie można kupić, bo granaty zadają więcej. To już jest przykre. Bo jak mieć to powinien zadawać naprawdę sporo. To jest podobno ten chłop, który sprzedaje. Nie, bo chłop mi to oblutuje już. Czy będziemy mieli walkę? Ojeju. Dobra, kupujemy. Mam tego 6. Dobra, patrzymy, czy... Fajne motki w sumie chłop ma. Płaszcz. Aktywuj przybranie. Zrób zwiat na miejscu katastrofy UFO. Nie no, spoko. Co on mówi? Hej, przepraszam za spóźnienie, byłem zajęty. Ale za jakie spóźnienie? Może Epic Games tego nie planowało wprowadzić. Nie wiem, szczerze. Ja ogólnie od fabuły nie jestem dobry, bo ja... Nie wiem, nie potrafię tego objaśniać jakoś. Najlepszą chyba dla mnie oczywiście, najlepszą osobą, która objaśnia fabułę, jest chyba Ernest. Bo on bardzo jakby nawiązuje do wszystkiego, skąd się co wzięło i takie tam. To jest spoko.
Więc ogólnie ja siedzę głównie, jak chcę się dowiedzieć o fabule, to bardzo siedzę często na Erneście, oglądam. Aha! Mam budzik na 8. <laughs> Dopiero teraz jest. No, bo wcześniej było 7:49 tam. Nieważne. Ale, o nie, te kusze to w ogóle czemu ja je mam? Ale nie pokonałem przynajmniej kogoś. Czy jest dopiero 8? No dobra. A jak mam lekcję na 10, no to jeszcze troszkę. Dobra. W ogóle ja mam lekcje zdalne. To w sumie też jest ciekawe, bo wcześniej nie miałem lekcji zdalnych. Dobra. W sumie jak tego kupiłem już 6, no to trzeba to wytestować. Jak on skacze śmiesznie. Przyjrzyjcie się na skok. Tak skacze jak jakiś ninja. W ogóle tym też ciężko wycelować, no to wiecie. To ja bym na przykład nie polecał kupować, szczerze. Chyba że ktoś naprawdę ma dobrego cela, no to niech sobie tego kupi z 10. Nie, bo nie da się. To byś sobie kupił z 12 tego, bo 10 na 3 się nie da. A 12 się da. Dobra. Ale fart. Ja z tego strzelać się potrafię. Mam nadzieję, że chłop będzie miał MK. Dobra, ma MK. A ma zwykłą pompę? Nie, nie, nie. Taki typowy bot. Tego co wcześniej nie było. Ja cię kręcę. Fortnite jest taką grą, że wszystko się zmienia i nie wiem. To już się nie mogę doczekać tego nowego eventu. Bo jak będzie event, no to ja na pewno na nim będę. Nawet jak to będzie wtorek, albo nie, jak to będzie ten, jak to będzie piątek, bo chyba w piątek tylko będę na 8. Nie wiem, nie pamiętam już. Więc jak to będzie, nawet będę miał iść na piątek i to będzie w czwartek o 24:00, no to ja będę na tym siedział, na tym evencie. Obiecuję wam, widzowie, nagram wam z tego jak zawsze odcineczek. No tylko jak skrzony dzik, który na początku zaczyna mnie atakować, a potem ucieka i nie przestanie atakować.
Dobra. Dobra. To jest UR? Chyba tak. Nie, no nie ma teamowania, byku. W ogóle pozdrawiam mojego tatę. Nie wiem, czy już wcześniej to mówiłem. Nie no. Super, zgubiłem chłopa. Finalnie.
Dobra. No nie wiem, widzowie, co się stało, ale spokojnie, będzie jeszcze kiedyś odcineczek, gdzie na pewno będziemy grać w Fortnite'a. No i co, żegnam was tym tak naprawdę miłym akcentem z, no, dwoma cięciami film, nie? No trzeba mi pogratulować, teraz będzie co montować. No i co? Siemaneczko i pa. Widzimy się już tak naprawdę dzisiaj może jeszcze, ale może, to jest, morze jest szerokie, głębokie, gdzie pływała ryba chyba, o, no, pięknie. No i siemaneczko, widzowie, siemaneczko i pa!